Siemanko, siemanko, witam Was po przerwie. Mieliśmy we wtorek zeszły przerwę, dlatego że ja byłem chory na COVID. Na szczęście już wyzdrowiałem, jest ze mną wszystko w porządku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie życzenia zdrowia i tego, żebym z tego wyszedł i właśnie chyba dzięki tym życzeniom właśnie jestem z powrotem zdrowy i z tego na całe szczęście wyszedłem. Mam nadzieję, że żadnych powikłań już nie będzie i że generalnie udało mi się to wszystko przejść. Powiem Wam tak między nami, że uważajcie na siebie i słuchajcie, różne są teorie, różnie ludzie o tym mówią, ale ja to przeszedłem i powiem Wam jedno. Dziwne to jest na maksa i nie życzę nikomu, więc tak jak mówię, trzymajcie się i nie dajcie się. Dużo, dużo, dużo zdrowia Wam życzę. A tymczasem dzisiaj, bo nie zmarnowałem czasu w tej przerwie, kiedy musiałem być w izolacji i odnowiłem sobie parę historii i te historie właśnie Wam dzisiaj pokażę. Dzisiaj znowu jesteśmy w świecie Gwiezdnych Wojen i jesteśmy dokładnie w roku 1999, a więc pierwsza seria Gwiezdnych Wojen, jaka w uniwersum gwiezdnowojennym LEGO się ukazała. I mam tu dla Was takie rzeczy, które bardzo zawsze chciałem mieć i udało mi się je właśnie uzyskać i mam je. Mam tu dla Was dzisiaj cztery zestawy. Dwa są z planety Naboo, dwa są z planety Tatooine. I teraz co? Oczywiście numery tych zestawów będziecie mieli w opisie, bo ja się nie uczę zestawów numerów na pamięć, co zresztą pewnie wiecie. Natomiast tu Wam powiem taką rzecz, że mam w końcu to, co zawsze chciałem mieć, mam bongo. Tym razem mam gungańskie bongo, co prawda są w nim braki, ponieważ brakuje jednej takiej rureczki. Ja już ją sobie zamówiłem na Bricklinku. Zobaczymy, mam nadzieję, że dość szybko mi przyjdzie, bo niestety z dość egzotycznego kraju ją zamawiałem, ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Takie bongo średnio na Bricklinku, to jest również do zestawu. Średnio na Bricklinku kosztuje 199 zł. To bongo z 99 roku miało swoją powtórkę, miało swoją ponowną wersję. Trochę inną, jedni mówią lepszą, drudzy mówią gorszą. Ja Wam powiem, jak będę miał to drugie bongo, ponieważ mając to, chcę mieć oczywiście tamto, więc na pewno będę starał się sobie je nabyć. I teraz tak, to bongo w 2012 roku miało reedycję i w tym drugim bongo z 2012 roku ukazała się taka fenomenalna figurka, a mianowicie taka królowa Amidala. Cena tamtego zestawu to jest około 317 zł, tak średnio na Bricklinku. Natomiast już sama ta figurka kosztuje około 200 zł. Także jest o co walczyć, jest co szukać i fajny jest tam ten zestaw. Też mi się bardzo podoba, bo przy okazji budowania tego zapoznałem się z tamtym zestawem. Ale to wiecie, jak będę miał, to Wam o nim opowiem i pokażę oba te bonga, wtedy sobie porównamy, które jest lepsze, które jest fajniejsze. Na razie dzisiaj mam ten zestaw i zobaczcie.
Tak wygląda piękne gungańskie bongo. W tym zestawie mamy trzy figurki. Mamy Qui-Gon Jinna, mamy Jar Jar Binksa w tej klasycznej pierwszej odsłonie oraz mamy Obi-Wana Kenobiego. W bardzo fajnym kapturze. Obie figurki Jedi mają fajne brązowe pelerynki. Także naprawdę fajne figurki z tych właśnie pierwszych, z tej pierwszej serii Star Wars w LEGO. Ja powiem Wam, że bardzo lubię te pierwsze figurki, właśnie Qui-Gon Jinna, właśnie Obi-Wana Kenobiego czy Luke'a Skywalkera z tej pierwszej serii. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mam do nich straszny sentyment i bardzo je lubię. Dodatkowo w tym zestawie mamy taką makietkę ukształtowania terenu pod wodą. Jak oni pamiętacie, płynęli tam w <clears throat> Mrocznym Widmie, kiedy spotkali Jar Jar Binksa po wylądowaniu na planecie Naboo. Żeby dostać się do stolicy Naboo, musieli przedostać się z gungańskiego miasta pod wodą do właśnie na drugą stronę planety, gdzie znajdowało się to miasto stołeczne Naboo. Musieli przepłynąć przez jądro planety. Tam spotkały ich bardzo różne przygody. Bardzo dużo potworów ich atakowało. Raz im się to bongo wyłączyło, potem im się włączyło. W każdym razie szczęśliwie dotarli. Na szczęście wyzwolili planetę Naboo spod okupacji Federacji Handlowej i wszystko jak zwykle w Gwiezdnych Wojnach kończyło się w miarę dobrze. Mamy fenomenalną czarną mantę, bo chyba tak to można by nazwać, płaszczkę mantę. Ona wystąpiła tylko w 9 zestawach, znaczy razem z tym w 9 zestawach. Tamte to już głównie są Aquanauci albo Aquazone i zestawy z serii Town. Tutaj mamy ją tylko raz, była w zestawie z Gwiezdnych Wojen, właśnie w tym oto bongo. Samo bongo super, bo patrzcie, co można z nim zrobić. Ma bardzo dużo takich bawialnych funkcji. Przede wszystkim, o, już zepsułem, ale zaraz naprawię. Tu się odpina parę rzeczy, mam nadzieję, że mi się to uda i nie rozwalę wszystkiego. O, proszę bardzo. Ta część może pływać sama. Tu mamy ukryte, słuchajcie, silniki do tej części bongo. Możemy sobie je wyjąć. Proszę bardzo. Taki oto silniczek montujemy. I ten stateczek wygląda właśnie tak. Super, ma tutaj tą otwieraną szybkę, gdzie znajduje się Qui-Gon Jinn. Tutaj znana z innych zestawów, na przykład z Adventuresów, czy właśnie też z serii Town, gdzie były te takie podwodne zestawy, kotwica, w taki sposób zastosowana. Według mnie spoko opcja, bardzo mi się to podoba. Dobra, odpinamy silnik. <clears throat> To mamy jeden silnik, ale mamy też, słuchajcie, moi drodzy, drugi silnik. Co ciekawe, tu mamy takie fajne skrytki i w tych skrytkach znajdują się śmigła, które montujemy również tutaj do bongo i mamy kolejny taki silnik tym razem. Także dwie wersje silnika, tak naprawdę nie wiem, po co to jest, ale no ciekawa rzecz, bo powiem Wam, że nie spotkałem się jeszcze w czymś takim, żeby były dwie wersje silnika. W ogóle tył też jest odpinany.
Proszę bardzo, taki mamy temat. Także generalnie bongo składa się z trzech części, bo mamy tył, który wpinamy z powrotem, mamy środek i mamy przód. I tak wygląda całe bongo. Zobaczcie, tutaj te otwierane motywy, kabiny, w których właśnie siedzi Obi-Wan Kenobi i Jar Jar Binks, który jest generalnie dość mocno wyśmiewaną postacią. Ja bardzo lubię Gungan i generalnie bardzo lubię Jar Jar Binksa, bardzo podoba mi się, bo, że tak powiem, w prequelach ma takie epizodyczne tylko wystąpienia, natomiast dużo więcej Jar Jar Binksa jest w Wojnach Klonów, w serialu animowanym, który jak zwykle bardzo serdecznie Wam polecam. Ale okej, mamy program o klockach Lego, a nie o filmach Gwiezdnych Wojen, więc wracamy dalej. Słuchajcie, kolejny zestawik, który mam dla Was do zaprezentowania. Dzisiaj znowu jesteśmy na planecie Naboo, tym razem Naboo Swamp. Cena na Bricklinku, używany zestaw średnio około 80 zł. Według mnie warty tej ceny zestawik. Dlaczego? Bo znowu otrzymujemy figurkę Jar Jar Binksa w tym wydaniu takim właśnie pierwszym z 1999 roku, super. Mamy Qui-Gon Jinna też w bardzo fajnej odsłonie, tej takiej najbardziej klasycznej. I to jest chyba mój ulubiony Qui-Gon Jinn, jaki w ogóle wyszedł w Lego, bo potem była jakaś taka figurka jedna, nie pamiętam dokładnie w czym to było, ale średnio mi się to podobało. A co najważniejsze, w tym zestawie mamy dwa roboty na tych takich latających swoich maszynach, gdzie pamiętacie, jak latały właśnie po planecie Naboo i z tych oto skuterów, czy jakby to nazwać, latadeł, atakowały swoich przeciwników, czyli w tym wypadku Jedi, Gungan, czy wtedy Armii Republiki jeszcze nie było. No w każdym razie te oto latające tematy powtarzają się potem również w innych filmach czy kreskówkach właśnie z Gwiezdnych Wojen. Według mnie super opcja. Znowu mamy tutaj taką małą makietkę planety Naboo, a właściwie jej wodnej części. Otrzymujemy co? W cenie 80 zł otrzymujemy trzy takie pnącza. One były również stosowane, słuchajcie, jako baty na przykład, tylko w kolorze brązowym, tudzież czarnym. Bardzo fajnie wyglądają jako rośliny. Możecie je sobie zastosować tak w ten sposób. Jak ich ułożycie kilka, to to bardzo fajnie wygląda jako jakaś roślinność. Niestety jest to dość drogi temat, ponieważ te baty nie dość, że czy tam pnącza, nie dość, że są dość cenne, to jeszcze są rzadkie dość, bo one się łamią albo je za dawnych czasów ktoś zdążył pogryźć, pies, dziecko i tak dalej, także wiecie, no jest tego niewiele, żeby były w tak dobrym stanie. Oba te zestawy są w ogóle w super stanie, co mnie bardzo cieszy, że mam je właśnie w takim stanie. Zapomniałem Wam jeszcze dodać, że na obu tych zestawach, zobaczcie, mamy takie dodatkowe elementy dna jak muszelki, rozgwiazdę. Fajna opcja, fajnie, że to jest, bo to nawet do każdej innej makiety, gdzie byście chcieli zrobić dno morza, bardzo Wam się na pewno przyda. Już poza oczywiście układaniem terenu, o wiele fajniejszym niż jest tu, bo tutaj nic tak naprawdę nie ma.
No ale takie były czasy i w tamtym okresie tak się takie makietki budowało. Ma to swój urok, ja jestem zakochany w tym, bardzo się cieszę, że te zestawy mam. Dokonujemy skoku w nadprzestrzeń i przelatujemy kilkanaście parseków do planety Tatooine, gdzie również mamy takie oto dwa oldschoolowe zestawy. Znowu rok 1999. Mamy pierwszy Landspeeder oraz mamy pierwszy zestaw o nazwie Lightsaber Duel. Zajmijmy się najpierw Lightsaber Duelem. Jeżeli chodzi o koszt tego zestawu, to co ciekawe, ten zestaw jest dwie dychy droższy od tego. Ten kosztuje około 70 zł, ten około średnio 90 zł. Może też dlatego, że mamy tutaj pierwszą chyba, tak, pierwszą, z tego co ja wiem, figurkę Dartha Maula na tym takim jego, właśnie nie wiem jak to powiedzieć, seat scooterze, którym wyleciał ze swojego seat statku i patrolował właśnie nim planetę Tatooine w poszukiwaniu dwóch Jedi, czyli Qui-Gon Jinna i Obi-Wana Kenobiego. To też z pierwszej części z Mrocznego Widma. Ten oto zestaw jest. Dodatkowo co w nim mamy? Poza figurkami, które są fantastyczne, bo znowu jest bardzo fajny Darth Maul z główką specjalnie zadrukowaną w kapturze. Nie ma co prawda tych rogów zabrackich, ale ma bardzo fajny kaptur, ma pelerynkę, ma fajny zadrukowany torsik i generalnie fajne to latadło jest. Takie wiadomo, no, sprzed 20 ponad lat, ale ma to swój smak i swój klimat. Przede wszystkim wszystko jest w tych starych odcieniach szarości i brązu, co mnie osobiście bardzo się podobają te stare szarości, ten tak zwany dark grey, a nie dark bluish grey, ponieważ on był ładniejszy niż ten dark bluish grey. Tak z mojej perspektywy oczywiście, każdy może mieć swoje zdanie. Tutaj mamy tak zwany łapacz wilgoci, czyli takie elementy, które na planecie Tatooine stały, dość często się w krajobrazie pojawiały, ponieważ na planecie Tatooine była taki zawód, można powiedzieć, farmer wilgoci. I to właśnie dzięki takim urządzeniom ta wilgoć była zbierana i gromadzona w jakichś tam pewnie zbiornikach, gdzie później była wykorzystywana do podlewania upraw przez tych farmerów lub sprzedawana dalej jako właśnie woda pitna. W każdym razie mamy tutaj taki elemencik. No, nie ma tu jakiejś specjalnej techniki tego składania, bo słuchajcie, no co mamy? Płytkę, parę antenek, trochę drabinek i w sumie tyle. I bryki zwykłe, budowlane, bez jakichś tam sensacji. Natomiast no fajny zestawik, tak jak mówię, bardzo fajnie, że wpadł mi w ręce, bo budzi moje wspomnienia z tamtych właśnie lat. Przejdźmy do kolejnego zestawu.
Tym razem pierwszy Landspeeder, mamy tu Luke'a Skywalkera oraz Obi-Wana Kenobiego. Ta sama figurka występuje w pierwszej kantynie, jaka miała, nie pamiętam który to rok, w każdym razie nie mam jeszcze tej kantyny, tam był też pierwszy Dewback. Mam nadzieję, że ten zestaw wkrótce ozdobi moją kolekcję, ponieważ już bym miał wtedy wszystkie Dewbacki i mógłbym zrobić dla Was o nich program, co na pewno by było ciekawe, bo wydaje mi się, że tylko ten będzie inny, a tamte dwa już są bardzo do siebie podobne, ale i tak warto, o, albo wtedy zrobilibyśmy program o samych kantynach. Bym miał je wszystkie, więc by było super. Ale wróćmy do zestawu. Pierwszy Landspeeder, mocno prosta produkcja, ale mi osobiście bardzo się podoba. Ja lubię ten rok w Gwiezdnych Wojnach, ponieważ to są takie proste zestawy, bardzo klockowe ja to nazywam, bo tu jest mało techniki, jakiegoś takiego, nie wiem, wydumanego stylu budowania. To jest po prostu proste przemyślenie tego, jak można klocki przenieść do Gwiezdnych Wojen i tak to jest zrobione. Te figurki też są jeszcze w tych kolorach nie licencyjnych, czyli nie w tych takich różowawych, tylko są jeszcze żółte, mają żółte rączki, żółte buzie ze specjalnymi nadrukami, co prawda, ale jakby są, wiadomo, że te nowe figurki bardziej przypominają swoje pierwowzory, a te są tylko gdzieś tam zbliżone i umownie możemy je nazywać Obi-Wanem czy Luke'em Skywalkerem, bo podejrzewam, że jakbym przełożył główkę do jednego, do drugiego, nie byłoby żadnej różnicy i moglibyśmy je nazywać jak tam sobie chcemy. Natomiast tak jak mówię, ma to swój urok i fajnie mieć zestawy z tamtych lat. Ja się bardzo cieszę, że te są w moim posiadaniu. Słuchajcie, wielu z Was pewnie jeszcze wtedy nie było na świecie, kiedy te zestawy wychodziły jako nowości. I chciałbym, żebyście właśnie z tej perspektywy napisali nam w komentarzach, co sądzicie o zestawach z tamtych lat, o tej pierwszej serii Gwiezdnych Wojen, bo ja wiem, że wszyscy teraz się jakby jarają Gwiezdnymi Wojnami i tak dalej, natomiast wtedy były zupełnie inne czasy i też wy musicie z zupełnie innej perspektywy, szczególnie ci najmłodsi moi widzowie, muszą z zupełnie innej perspektywy odbierać te oto czasy i te oto zestawy, więc tak jak mówię, pewnie odbieracie to trochę tak, jak ja patrzę na, nie wiem, zestawy z lat 60., 70. czy 80., gdzie tak patrzę i mówię, kurde, naprawdę i to tyle kosztuje i chciałbym to mieć? Nie, nie chciałbym tego mieć. Niepotrzebne mi to jest zupełnie do niczego, no nie? No więc powiedzcie mi, jak wy zapatrujecie się na te zestawy i co o nich sądzicie. Dziękuję wam bardzo za obecność. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za życzenia, ponieważ bardzo mi pomogły w tym trudnym dla mnie czasie, kiedy chorowałem na COVID. I co? I widzimy się w następnym odcinku, a wy gościliście dzisiaj na kanale JabaDeBas i zapraszam was na niego ponownie, na ponowny odcinek i w ponownej odsłonie. Elo!